Siemanko, z tej strony PatyQ, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będę grał, no, parę trybów z moim bratem i od razu otworzę te dwie skrzyneczki. Jak widzicie, wczoraj trafiłem Bibi. W końcu po takiej przerwie od razu sobie ustawiłem. No ja nie wiem, dlaczego wczoraj koło podwajacza żetonów miałem 6 big boxów. Miałem big box i razy 6. A mój brat miał jednego. Napiszcie, dlaczego to się ten różni. Bo ja chcę bym chciał wiedzieć. Czekaj, ja to trafię. No. Więc otworzę sobie. I tak jestem zadowolony. Wiem, że mi nic nie. O! Mam postać! Postać jest! Jest postać! Na odcinku, jej, na początku postać! Mortis! Wow! Wczoraj też trafiłem coś. Na odcinku w końcu mi się udało postać na odcinku. O nie Messenger. Ale jest Mortis! Wczoraj też wiedziałem, że jak mi nic nie wypada, to w końcu mi coś zacznie wypadać. Jak się cieszę! Ah. O Jezu, jak mi serce bije, co jest? Nic nie mogłem dropić w ogóle i nagle zaczynają mi dropić postacie, ale to jest zawaliste. Ja bym chciał bardzo legendę, ale to i tak się już cieszę bardzo. Dobra, gramy. Jest. Zawsze chciałem Mortisa, bo on